No wróciliśmy na Inferno. Teraz nie w Terro, a w C T. Powiem coś, co również bardzo denerwuje mnie i nie tylko mnie. A mianowicie respy. Co to jest resp? Resp jest to miejsce, w którym się pojawiamy. Z angielskiego respawn point. Widzicie, restartuję sobie rundę, za każdym razem pojawiam się w innym miejscu. Dla tych, co tego nie wiedzą, a mało bardzo osób to wie, respy w C S-ie wydają się, że są losowe, nie? Ale tak naprawdę nie są losowe. Jeśli gramy w pięć osób, mogą się zmieniać tylko pozycje poszczególnych graczy, natomiast ogólna kombinacja, na przykład jeden respije się tu, drugi tutaj, trzeci tutaj, czwarty tutaj, piąty tutaj, nie? Ogólne kombinacje są zawsze takie same, schematyczne. Mianowicie raz załóżmy trzech się zrespi tutaj, jeden tutaj, jeden tutaj. W następnym respie będzie bardziej więcej osób tutaj, mniej tutaj, nie? Jeśli ktoś ogarnia dobrze, jest dobrym taktykiem, to zna na każdej mapie, na jaką pozycję mają terroryści czy C T respa. Najbardziej się to przydaje na Duście dwa, gdyż tam wyraźnie są oddzielone respy na A i respy na B. Także dobry taktyk będzie wiedział, czy Terro ma aktualnie respa na B, czy na A i może mu się to przydać. Ale mniejsza o to. W każdym bądź razie, no popatrzmy, załóżmy teraz dałem restarta. To jest resp na B. No ewidentnie na A mam trochę dalej niż na B, nie? Więc jeśli zaczyna się runda, jest tam te parę sekund freeze time'a, mamy na kupienie, na ogarnięcie się, gdzie się zrespiliśmy i mam respa na B i widzę, że jestem na przykład teraz to jest najlepszy resp na B, lepszego nie ma. Widzę, że jestem najbliżej B, więc od razu standardowo nic nie muszę mówić, biegnę sobie na B, bo mam respa na B. Standardowo gra się właśnie respami w C T. Chyba że jesteśmy drużyną zgraną, wtedy każdy ma swoją ustaloną pozycję, ale standardowo jeśli nie jesteśmy zgrani, gra się respami, więc ja miałem na B, idę na B i się tutaj gdzieś kampię, nie? Dalej. Kolega drugi, o, też miał na B dobrego respa, więc ja biegnę na B, tam byłem, więc i biegnę na B i drugi biegnie na B. Jest nas załóżmy pięciu, więc więcej osób na B nie biegnie, nie? Jeśli ktoś stał tutaj na środku, miał respa na środku, może uda się wylosować. O, jeszcze bardziej. O, to jest środkowy resp. Jeśli ktoś miał respa na środku, to jest bardziej na atak w ogóle. I widzi, że dwie osoby już pobiegły na B. I jest pięć osób w drużynie, czyli dwie trzecie drużyny, czyli innymi słowy cztery dziesiąte, czyli czterdzieści procent pobiegło na B. No to on automatycznie ma biec na A. Nie interesuje go już B. Dwie osoby pobiegły, on biegnie na A, choćby nie wiem, kurwa co.
Nie ma biegnięcia. Nigdy więcej osób nie biegnie na B. B jest łatwe do obrony, łatwe do odbijania. Nigdy więcej osób nie biegnie na B. Zawsze więcej biegnie na A, więc jeśli się respisz tutaj, automatycznie powinieneś się, domyślnie powinieneś kierować się tutaj. Jeśli widzisz, że boty pobiegły wszystkie na A, no to wtedy biegniesz na B, nie? Jeśli widzisz, że tylko jedna osoba pobiegła na B, biegniesz na B. Jeśli widzisz, że więcej osób biegnie na B niż na A, to drzesz się na nich, wracać kurwa na A, nie? I biegniecie na A. Jeszcze jakiś dobry resp. O, to jest dobry resp na A. Z tego respa. No, jeszcze raz sobie zrestartuję. Niech go znapie. O, jest dobry resp na A. Z tego respa często można fajnie przeraszować, jak mam dobrego respa na A. Rzucam sobie smoka. Hejdża na środek. Puszczam seryjkę i spierniczam, nie? No wiadomo, to jest ryzykowne, ale jeśli oni biegną na B, to zawsze ktoś dostanie, na, na przykład tym hejdżem, nie? A często i zemki seryjkę złapie. Dobra. To samo tyczy się Dusta dwa i każdej innej mapy. Na B biegną. Jeśli mam standardowo gra się pięć na pięć, więc mam pięć osób w drużynie i proporcje są takie. Dwie osoby idą na prawo, trzy osoby idą na lewo. Tak się rozdzielamy. Takie są proporcje, więc jeśli jest na przykład sześć osób w drużynie, to dalej dwie osoby idą na B, trzy osoby idą na A, a na przykład czwarta, znaczy ten, ta ostatnia osoba, co zostanie, szósta, patrzy sobie środek, nie? Może chwilę tutaj pomikrować galę, a potem wrócić tu i ewentualnie mówią wbita B, no to pomagam na B, wbita A, no to pomagam na A, nie? Jak jest siedem osób w drużynie, czy to załóżmy full, na naszym serwerze, maksym-, serwerze maksymalnie jest osiem, więc wtedy dwie osoby na B, cztery osoby na A, to już jest sześć i dwie osoby pomagają środek, nie? Czyli środek, jedna osoba jest dobra tutaj, to ja uważam tą pozycję za środkową, nie? Bo jest blisko respa. Do-, jedna osoba jest dobra tutaj, może albo pomóc tutaj, albo tutaj galę, no a druga typowo na środku się bawi lub też tam, nie? A dwie osoby wtedy są tam skampione na tym B, nie? I sobie tam radzą. To jest ważne, żeby nie było tak, że jeden jakiś mądry się znajdzie jeden z drugim i powie, chodźcie wszyscy B. I wszyscy pobiegną B, bo załóżmy w pierwszej rundzie Terro lubi sobie pójść na B, nie? A to biegniemy B. A Terro poszło na A i co wtedy? A, A jest zdobyte i A, jak wszyscy pobiegli na B, to A już nie do odbicia jest praktycznie, praktycznie. Jeśli Terro sobie radzi. B jest dużo łatwiej odbić niż A. Tyle powiem.
Także nie ma czegoś takiego, że wszyscy chodzą na jeden B. Stoimy i patrzymy, ile osób biegnie na B, ile osób biegnie na A i ewentualnie biegniemy tam, gdzie pobiegło osób mniej. A jeśli mamy respa typowo na A czy B, kur... Ech, no nieważne, zmieniłem się niechcący mapa. Jeśli mamy respa typowo na A, czyli stoimy gdzieś tutaj, to biegniemy na A bez zastanowienia. Jeśli mamy respa typowo na B, czyli stoimy gdzieś tutaj, to biegniemy na B bez zastanowienia. Nie ma wtedy czegoś takiego, że z tego respa biegnę tam, bo to jest marnotrawstwo respa. No. Reszty map nie będę omawiał, bo ewentualnie mogę jeszcze powiedzieć proporcje, nie? Dobra, to zmieńmy na tego traina, załóżmy.